Dzień dobry, witam w ten niedzielny poranek. Nadaję teraz na żywo. Film, który ukazał się o 8, to był film, który był z odtworzenia z naszego wyzwania Moje 90 dni, który fragmencik oczywiście postanowiłem dzisiaj rano wrzucić na ściankę, abyście mogli również do tego dotrzeć, jeśli nawet nie jesteście członkami naszej grupy Moje 90 dni, naszego cudownego wyzwania. Ale teraz już nadaję na żywo i jeśli mnie widzisz, jeśli mnie słyszysz, puść mi paluszka, puść mi serduszko, w ten sposób dasz mi znać, że wszystko jest w porządku, jak również live zostanie wyświetlony dużo szerszej grupie osób, kiedy wzbudzisz zainteresowanie pod tym nadawaniem. Tak działa Facebook, tak działa YouTube, dlatego jeśli chcesz nam pomóc, jeśli chcesz pomóc wszystkim innym, którzy być może potrzebują tych informacji, koniecznie podziel się również na swojej ściance. Dzisiaj filar piąty w projekcie Odmładzanie na surowo. Odpowiem na pytanie, które bardzo często pada: jak unikać złości? Jak unikać złości i przejąć kontrolę? Wiele osób pisze do nas, pisze do mnie: Mariusz, jak to możliwe, że ty jesteś osobą tak pozytywną i cały czas utrzymujesz w sobie tą pozytywność, pomimo tego, że na przykład pod tym live'em prawdopodobnie już z automatu jakiś troll się pojawił, nazywa się albo Wojtek, albo Piotr, albo jeszcze jakieś inne imię i po prostu co kilka sekund będzie wrzucał informacje obraźliwe na nasz temat. Mariusz, jak ty pozostajesz pozytywny i unikasz złości w momencie, kiedy na YouTubie powstają filmy na twój temat, które bardzo mocno ci obrażają? Jak ty wytrzymujesz, jak ty radzisz sobie z tymi wszystkimi rzeczami? Mariusz, dlaczego się nie złościsz? Dlaczego jesteś osobą, która jest pozytywna i wysyła tyle tak dobrej energii dla świata? I jak przejąć kontrolę nad swoimi emocjami? A zatem, po pierwsze, warto by było się zastanowić, co to jest złość. Przede wszystkim, jeśli jedziesz ulicą w mieście, jeśli przejeżdżasz przez korek, jadąc w korku przez ulicę albo w ogóle przemieszczając się po ulicach, musisz unikać innych samochodów, prawda? Żeby się z nimi nie zderzyć. Musisz unikać pieszych. Musisz unikać, nie wiem, jakiegoś pijanego mężczyzny, który gdzieś tam może się wtoczyć na drogę. Musisz unikać, nie wiem, jakichś sytuacji, które mogą spowodować albo dla ciebie szkodę, albo szkodę dla kogoś innego. Ale czy musisz unikać księżyca? No nie musisz, prawda? Ponieważ księżyca nie ma na drodze. Księżyc nie istnieje w rzeczach, które musisz unikać.
Tak samo jest ze złością. Złości tu nie ma. Nie potrzebujesz jej unikać. Złość to jest decyzja bycia złym. Ale złość sama w sobie nie istnieje. Nie potrzeba jej unikać. Czyli złość sama w sobie nie istnieje, możesz poczuć się zły. Możesz podjąć decyzję, że złość jest teraz częścią twojego życia. Albo i nie. I tu jest ten następny problem. Ponieważ część osób myśli, że złość to jest rzecz, której trzeba unikać. Złość nie istnieje, tak samo jak księżyc nie istnieje podczas twojej jazdy przez miasto i nie musisz go unikać na ulicach. Czy złość jest dobra? Czy kiedy czujesz się zły, czy to jest dobre? Jak się wtedy czujesz? Czujesz się źle, prawda? Inni ludzie też czują się źle, kiedy ty jesteś zły. Także wszyscy czują się źle. Na pewno jest to pewne uczucie, które nie jest korzystne dla nas. Ani dla naszych bliskich, ani dla środowiska, ani dla nas. Powiem więcej, nie wiem czy wiesz, ale naukowcy zbadali złość. Zbadali hormony, które wytwarzają się w naszym ciele w momencie, kiedy decydujemy się, że będziemy źli. I te hormony, i ta sytuacja, i ta złość, która jest w naszym ciele, powoduje to, że zatruwamy swój organizm. Naukowcy niestety poszli dalej, pobrali krew od osoby, która była wnerwiona i podali tą krew dla szczurków w laboratorium. I niestety te szczury umarły ze względu na ilość trucizny, która tam się znajdowała. To dlaczego podejmujesz decyzję, żeby się zatruwać? Dlaczego podejmujesz decyzję, żeby wprowadzać do swojego ciała truciznę? Związki trujące. Ano dlatego, że to twój umysł podejmuje decyzję, a nie ty. Dlatego, że to nie masz kontroli nad swoim ciałem i swoimi zachowaniami. Bo ty byś chciał powiedzieć błogosławieństwo, radość, szczęście i tak byś się chciał czuć. To dlaczego czujesz się inaczej? To dlaczego w zamian dostajesz złość? Ty chcesz mówić spokój i pokój, a w zamian wytwarzasz złość. Ano dlatego, że to nie ty kontrolujesz twoje zachowania. A teraz się zastanówmy, czy powinniśmy to kontrolować. No powiedz mi, jeśli nie kontrolowałbyś swojego życia i na przykład chciałbyś być osobą, która, nie wiem, która chce przeżyć cudowne życie, ale wybierałbyś cały czas niewłaściwe decyzje, podejmowałbyś cały czas niewłaściwe decyzje, to czy byłbyś w stanie przeżyć to piękne życie? Świadomie. Większość ludzi przeżywa swoje życie nieświadomie. Nie rozumie kontroli ani nad swoim ciałem, ani nad swoim umysłem, ani nad wszystkim, co się wokół nas dzieje. Większość ludzi jest kontrolowana przez zewnętrzne zjawiska. Większość ludzi, jak znajdzie się w danej sytuacji, w jednej sytuacji, zachowuje się w taki sposób. Znajdzie się w innej sytuacji, zachowuje się w taki sposób. Większość ludzi nie ma zielonego pojęcia, że to oni powinni kontrolować, jak się w danej sytuacji zachowają. Dlatego oni mówią, chcę być spokojny, chcę być radosny, a na zewnątrz pokazują zupełnie coś innego. Dlatego zachęcam Ciebie, żeby stał się jedną z tych osób, która jednak odkryje w sobie te rzeczy. Przyjrzyj się temu. Przyjrzyj się temu, w jaki sposób reagujesz na sytuację w swoim życiu. Przestań unikać złości, bo złość nie istnieje. Zacznij kontrolować emocje, które powstają w twoim ciele ze względu na daną sytuację, w jakiej się znalazłeś. Ja wybrałem sobie sytuację w tym momencie, aby być głosem rozsądku w internecie i przekazywać informacje na temat tego, że rośliny są zdrowe, na temat tego, że nasze ciało uzdrowi się samo, na temat tego, że nasze ciało nie potrzebuje żadnych leków ani suplementów, na temat tego, że mamy piękny umysł, z którego możemy zacząć korzystać i możemy go wykorzystać na swoją stronę. Natomiast nie jest to na rękę wielu internautom, którzy mają zupełnie inną rzecz do sprzedania. I oni będą opłacać tych trolli, oni będą opłacać te filmy, będą nakręcać te filmy, będą mnie obrażać, ale to na mnie zupełnie nie działa. Ponieważ ja zdecydowałem, że to ja kontroluję swoją złość. Oni mogą się na mnie złościć, oni mogą na mnie psy wieszać, jak to się mówi, oni mogą po prostu robić różne dziwne rzeczy, ale ja to kontroluję. Ponieważ ja wiem, że ja mam kontrolę nad swoją złością lub radością, uśmiechem, szczęściem, to ja kontroluję. Czy zawsze mi się udaje? Pewnie, że nie. Ale cały czas dążę w tym kierunku, żebym to ja miał kontrolę.
Jeśli by tylko ludzie zrozumieli, że decydują o tym, jak się czują i kim są, sami, niezależnie od sytuacji, które się na zewnątrz pojawią, to mielibyśmy bardzo mądre, bardzo szczęśliwe społeczeństwo. Moglibyśmy żyć w pięknym miejscu, jeśli każdy przejąłby kontrolę. Bo to świadomość ludzka powinna kreować środowisko wokół nas, a nie środowisko wokół nas powinno kreować świadomość ludzką. To dlaczego dzieje się inaczej? Dlaczego dzisiaj 15 czy 20 milionów Polaków, nie wiem czy tyle chodzi na wybory czy nie, pójdzie, aby wybierać, aby im się poprawiło w życiu? Ponieważ oni cały czas myślą, że jak pójdą i wybiorą kogoś w swoim imieniu na miejsce kukiełki w cyrku lub w teatrze, to ta osoba, ta postać będzie załatwiać ich sprawy. I oni będą mogli się na tą osobę złościć, oni będą mogli na tą osobę pluć, może wyrzucić telewizor przez okno, albo powiedzieć, tak, to jest mój prezydent. Przez setki lat daje nam się wrażenie tego, że ktoś na zewnątrz może kontrolować to, kim jesteśmy, jak się czujemy, czy jesteśmy źli, czy jesteśmy dobrzy, czy jesteśmy szczęśliwi, czy jesteśmy wkurzeni. A nam się wydaje, że jak pójdziemy i zagłosujemy, to ten obowiązek spełnimy obywatelski i coś może się wydarzy. Zawsze słyszę co 4 lata. Może tym razem w końcu nastąpi zmiana. Może tym razem w końcu nastąpi zmiana. Ja już się nie dam na to nabrać, ja mam 45 lat. 25 lat temu wziąłem raz udział w wyborach jako nieświadomy człowiek. Poszedłem i dałem się kupić na obietnice przedwyborcze tych ludzi, którzy są po prostu podstawieni. Ale później szybko sobie zdałem sprawę, że nic się nie zmieniło. Ponieważ nie ma prawa nic się zmienić. Dlaczego? Dlatego, że ten jeden człowiek, którego dzisiaj Polska zechce wybrać, nie ma praktycznie wpływu na nic, co się w Polsce wydarzy. Praktycznie na nic. On jest kukiełką nie tyle tylko, że w rządzie, ale kukiełką w ogóle. I to może być bardzo dobry człowiek. Ja nie mam nic przeciwko żadnemu z kandydatów. Ja chcę ci tylko powiedzieć, że ten jeden człowiek w Polsce nie ma wpływu na nic.
Czy ten człowiek, który jest teraz prezydentem, miał wpływ na to, że pandemia została ogłoszona i zamknięto nam pracę? Odebrano środki do życia, zatrzymano całą gospodarkę, przemieszczanie się, wychodzenie z domów, wolne decyzje we wszystkim, co robimy. Czy ten człowiek miał jakiś na to wpływ? No chyba żaden, prawda? Większość osób rozumie, że to premier i jego minister od zdrowia, od chorób chciałem powiedzieć, mieli wpływ na to, co się wydarzyło. Ale czy oni mieli na to wpływ? No pewnie, że nie. Nie mieli na to żadnego wpływu. Ponieważ oni wykonują zadania swoich panów, którzy stoją za firanką i podsuwają im informacje. Pewnie nikt nie wie o tym, albo część osób tylko na świecie wie o tym, że majątek ministra zdrowia w przeciągu jednego roku wzrósł o 60 milionów złotych. Jak to się mogło stać? Człowiek, który wykonuje ministerialne zadania. O 60 milionów wzrósł jego majątek. Nikt go za to nie rozliczy. On dalej pięknie się uśmiecha w telewizji. Czy ty go wybierałeś? Czy ty wybierałeś tego człowieka, który w przeciągu jednego roku zaszczycił się w tym, żeby zniszczyć polską gospodarkę, a jednocześnie zyskać 60 milionów złotych? I dzisiaj pójdziesz i wybierzesz następną kukiełkę. I będziesz się złościć, że ta kukiełka wygrała czy inna. To nic nie zmieni, ponieważ nie masz kontroli nad tym. Większość z nas chce mieć kontrolę nad rzeczami, którymi nigdy nie będzie miało kontroli. A nie ma kontroli nad najważniejszą rzeczą, którą mamy. Czyli swoim własnym ciałem, swoim własnym umysłem i swoim własnym ciałem. Dlatego przestań unikać złości. Złość jako sama nie istnieje. Możesz być zły, możesz poczuć się zły, albo poczuć się szczęśliwy. I nad tym masz wybór. Tylko nad tym możesz w swoim życiu decydować. Tylko w tym możesz wziąć udział, w tym głosowaniu, w tym wyborze. Jak dzisiaj będziesz się czuć? Czy będziesz szczęśliwy? Czy będziesz zły? Czy będziesz uśmiechnięty? Czy wnerwiony od rana? Nad tym masz wybór i nad tym masz kontrolę. Kontrola poza tobą może powstać tylko wtedy, kiedy twoja świadomość zacznie kreować świat wokół ciebie, a nie świat wokół ciebie kreuje twoją świadomość. Jak uda ci się to kiedyś odkryć? A może nigdy? To zobaczysz, Jak piękne jest życie. Niezależnie od tego, czy jedna, czy druga, czy trzecia kukiełka będzie występować, oni ci nawet powiedzą, że oni nie mają żadnego wpływu. Nawet słyszałem jednego z kandydatów, który powiedział, prezydent w Polsce nie ma praktycznie wpływu na nic. On może ci opowiadać, że on chce zmniejszyć Sejm, on chce zrobić to, wprowadzić takie rzeczy, wprowadzić takie. On nie ma na to żadnego wpływu. Nie ma żadnego wpływu. Koniec i kropka. Ale ty masz wpływ na to, jak się do tego ustosunkujesz. To ty masz wpływ na to, czy będziesz szczęśliwy, czy będziesz wierzył w pandemię, czy będziesz podejmował decyzje świadomie, jeśli chodzi o twoje pożywienie, o twój umysł, o twoje emocje, o to, co będziesz robił każdego dnia dla swojego ciała i swojego życia. I dla swoich najbliższych, poprzez pokazywanie im, jak żyć. Dlatego pokazujmy, jak żyć. Pokazujmy, jak można żyć zdrowo, szczęśliwie przez całe swoje życie. Niezależnie od tego, jak długo będzie trwało. Mam nadzieję, że zainspirowałem Cię do tego, żeby zrozumieć, w jaki sposób to wszystko funkcjonuje. I mam nadzieję, że przejmiesz pomalutku kontrolę nad tym swoim umysłem. Jak będziesz mówić do niego pokój i spokój, to on będzie tego słuchał. I tak będzie się zachowywał i czuł. Tak jak ja to czuję. W tym momencie i do ciebie, i do siebie. Ja chcę wykreować zupełnie inny świat. Moja świadomość jest taka, aby wykreować piękne życie w sobie, ale również na zewnątrz. I do tego Ciebie zapraszam. Dokonaj tego wyboru, bo to będzie najważniejszy wybór w Twoim życiu. Cudowności! Trzymaj się cieplutko, do zobaczenia jutro. Cześć!